Maj czy czerwiec? Maj. Filip Chajzer wrzuca na swojego fanpage'a zdjęcie z chłopcem i informacją, że kupił mu rower na komunię. To była niedziela po południu, z tego co pamiętam. Jechałam gdzieś samochodem <laughs> i tak patrzę, mówię, o, jaki piękny, jaki piękny rower, jak dobrze byłoby go zabezpieczyć naszym Notiwankiem. No i tak, no i gdybym tylko napisała, chcielibyśmy zabezpieczyć ten rower naszym Notiwankiem, byłby to, no nie oszukujmy się, suchar, podejrzewam, że nie chwyciłoby to. Ale nawiązałam do znikających pieniędzy z komunii, więc napisałam coś w stylu, że żeby ten rower nie zniknął tak jak pieniądze z komunii, możemy Ci podesłać Notiwana, którym zabezpieczysz ten rower. Całe napisanie, wymyślenie i napisanie tego komentarza zajęło mi jakieś 10 sekund, a efekt był fantastyczny. Ponad 1000 lajków pod tym komentarzem. Oczywiście z automatu te osoby były zapraszane do polubienia naszego fanpage'a, co poskutkowało tym, że w ciągu doby przybyło nam ponad 1000 nowych obserwujących fanpage, a w tym miesiącu sprzedaż wzrosła o jakieś, nie pamiętam, 30 do 50%. No, znacząco w każdym razie.